Czterech przyjaciół, którzy przetrwali różne próby.
I tak, komputer.
No jeszcze.
Dlaczego mi wszyscy <laughs> zasłaniają komputer? Mówiłem, że zrobimy wielkie kółko! Tutaj ewidentnie jest potwór, który będzie nas ścigał niemiłosiernie.
Tak. No.
O, wycie słyszałem.
Najlepiej jakbyście go wyprowadzili, to wtedy przejdę.
Jak będzie na nas poczekać, jak koło Budzia kampi potwór, a ja nie wiem.
Jak macie poczekać, jeżeli wam przewodnik zniknął? Czuję się, jakbym był na lotnisku. Ojciec o 4 rano. Żołnierzu, szykujemy się.
Trzech przyjaciół, bo dwójka tamta zaginęła. Prawdopodobnie w innych pokojach są. Ale ja, Budziu, ja, Chickerek, postanowiliśmy ich odnaleźć. Czy to nam się uda, czy nie, nie wiadomo.
Hej, witajcie w kolejnych backroomsach. Jej, przywitaj się, Chickerek, bo jesteś pierwszy raz.
Witam.
Tak, bo ogólnie to z nami gra tylko pierwszy raz w tej serii. Polega na tym, że wyszła aktualizacja do Apeirophobii, wyszły dwie nowe mapy, no i chcemy zobaczyć, jak to będzie. Już trochę ograliśmy sobie, bo Chickerek trochę nas później odwiedził, więc nieco znamy tą 11 poziom, ale tak naprawdę rozwiązaliśmy pierwszą zagadkę, więc nie będzie jakoś mega niespodzianek dla nas. No i ostatnio w sumie na tym skończyliśmy, na tym widoku. Nie, teraz chyba trochę się zmieniło, bo te platformy doszły. Ale to taki mały szczegół. Jest tutaj nowa zagadka, polega na tym, że może przejdę po prostu tam, żeby pokazać widzom. Więc teraz zagadka polega na tym, że mamy cztery te piłeczki i jeżeli przejdziemy dalej, to będziemy mieć panel, gdzie te kolory mamy wpisać w jakiejś kolejności, nie pamiętamy jakiej. Ostatnio to po prostu wpisywaliśmy po kolei wszystko. Więc jeszcze raz, jakie kolory był, Budziu?
Żółty, biały, pomarańczowy, zielony.
Żółty, biały, pomarańczowy, zielony. <laughs> Pierwszy kod, który wpisałem.
Mi się wydaje, że to jest po kolei chyba teraz.
Ja nie wiem, jak to jest. O, łom jest. Ciekawe. Dobra. I tutaj chyba mamy otworzyć drzwi. Super <laughs> animacja desek spadania. Normalnie jak z Call of Duty.
Zobacz.
Jest, no, o, aż ta trudna zagadka.
Czemu to jest czarny ekran?
O, to jest do kontroli bramy. Więc... Budziu, co tak ci długo zajmuje? Pisz Y. Więc zobaczmy, co tam przygotowali dla nas twórcy Backroomsów. Czy to jest po prostu parkour? Czy 11 poziom to jest parkour?
Możliwe.
<laughs> To Budziu spadający.
Nieważne.
Nie udało się.
O maści raz, naprawdę 11. poziom w Apeirophobii to jest parkour. Ja nie cierpię parkourów w Robloxie.
Nie!
Pamiętam co, jak graliśmy tam te Epic Party, to był taki jeden poziom, co dodali właśnie nową minigierkę, gdzie można było się respawnić, to akurat u mnie było zepsute i u mnie, i ja nie mogłem się zrespawnić właśnie.
No. Tak, tak. Wiem, o co ci chodziło.
Tak, i to było takie, dla mnie był taki że takie, o co chodzi z tym? Ja mam chyba duży skok, ale nie jestem pewien. Dobra, spróbujmy.
Chyba już nie spadł.
Dobra, to nie był duży skok. <laughs>
Chłopaki, ja jestem na samym dole, jestem na półce, gdzie nie masz nigdzie wyjścia. To jest najgorsze. Poczekam sobie za wami.
O, widzę cię.
Gdzie jest?
<chuckles>
Cześć, chłopaki.
<laughs>
O, tu jest! Za tym boksem.
A, no. Uuu, ale to wygląda groźnie. <laughs> Spadłem!
O, przeszedłem.
O, nie, to jest... Ewidentnie to jest taki aż do limitów skok. Ej, tutaj na dół, Budziu.
Już myślałem, że spadnę.
Tak, i tutaj jest bardzo no wąski, jeżeli powiem, bo musisz aż do samego końca i skoczyć. O, właśnie. O, jest, udało się.
Ciekawe, jak ci idzie.
Czekaj. O, o.
Jest jakaś deska, widzę. O, jest kolejna.
I tutaj z tej deski trzeba było przeskoczyć.
Chłopaki, jak wam idzie?
Nie wiem, jestem w sumie chyba tam, gdzie Chickerek ostatnio był.
No i czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj trzeba było wejść na tą deskę.
Jestem na jakiejś długiej desce.
Tu. O.
Obecny Lord Backroomsów. Parkour.
Parkour. O, tutaj coś jest.
O mój Boże, kolejny wąski. Ja nie wierzę, że ten jump można zrobić. O mój Boże.
Uwierz. O nie, fotel! <chuckles>
<laughs> Gdzie jest? O, jest!
Powoli.
<laughs> O nie!
Fawonius zostawił znaki. Fawonius zostawił znaki.
Mówiłem, że oni gdzieś tu są.
Tak. Musimy iść dalej. Tutaj teraz chodzi o bezpieczeństwo. Już nie chcemy za bardzo eksperymentować. I teraz gdzie?
No.
O mój Boże. Naprawdę to jest aż do samego limitu.
O, drzwi! O nie, więcej foteli!
Drzwi?
<laughs>
Nie. Więcej znaków. Okej. Chyba dobrze idziemy.
Jeszcze nie złamane, ale przewrócone.
<laughs> Tak, świeże ślady.
To jest znak.
Podoba mi się, że większość tych miejsc backroomsów to jest takie jakby ktoś przyłożył większość lora z SCP. Bo dosłownie to wygląda jak nieskończona IKEA.
A to nieskończona i... A dobra, dobra. Ja myślałem, że to było w Backroomsach, a teraz sobie przypomniałem, że ten... Że to SCP było.
OSCP.
No.
No.
A jest chyba taki tryb OSCP.
Klucz.
O, klucz.
Dlaczego? Gdzieś jestem? O, to musisz przejść, musisz przejść. Mam klucz.
No się słyszę, jak się tam coś otwiera.
Tak. Mam kolejny klucz. Jakby nie mogli zrobić jednego klucza do jednej rzeczy. Chciałem w ogóle zażartować sobie, że Skarabi z Fawoniuszem poszli do front roomsów. <laughs> Ale są ślady Fawoniusza, więc ewidentnie tutaj musieli być. Pomyśl sobie, że oni chcieli, żeby to na jednym życiu zrobić.
Ej, tutaj bez latarki można w paru miejscach nieźle spaść.
Znalazłem kolejne drzwi, ale nie wiem, czy tam nie ma kolektywistów. Ale dobra, nie będziemy szukać ich.
No.
Okej, kolejny parkour.
A my... Czy my jesteśmy tryhardami?
Mówisz do osoby, która nigdy wcześniej nie robiła za bardzo parkurów w Robloxie. Nawet w Minecrafcie mi jest trudno robić.
To spokojnie, mi też. <laughs> Mi się udaje, bo udaje.
Okej, to jest chyba wolna droga.
Jest parkour. No.
Wiesz, czego się boję? Że nagle zatoczymy jedno wielkie koło i trafimy stamtąd.
O nie, znowu?
<laughs> No znowu. Wrócimy stamtąd, skąd przyszliśmy.
Znaczy się w sumie nie, tam chyba było zablokowane. O, okej, to wygląda, jakby za chwilę miało być, coś miało gonić, ale jest teleport, okej.
O!
Jest.
Zróbcie nowe robi.
O mój Boże, o Jezu. Na szczęście Budziu tobie zaliczę, jeżeli my przejdziemy, więc za chwilę po prostu nowe lobby zrobimy.
No właśnie.
Mhm.
O, witam wszystkich.
I... O nie, jesteśmy w White Roomsach.
No właśnie.
Rasizm. O pianino.
Chodźcie, zagram wam coś.
O, oho.
3, 4. Wlazł kotek na płotek, pierdol. Sikierka dobiła i kotka zabiła, a kotek nie żył.
Dobra, to my wyjdziemy.
I do chodźcie. Nie skończyłem piosenki.
No, mikrofon i tak ci nie pozwoli dokończyć.
Tak.
No bo nie śpiewałem do końca.
O, obraz.
O, zwłoki.
Okej. Okay.
Trzeba zbierać obrazy jakieś na ścianach.
Długi korytarz, ciemny.
<laughs> Ale śmiesznie wygląda ten obraz.
No, a ty też. Ty masz po prostu go przyklejonego na plecy.
<laughs> Tak, Budziu. O, na samym początku są obrazy. O mój bór. Nie, musicie to zobaczyć, to jest straszne. Dlaczego teraz się zrobiło czerwone?
Czekaj, idę. Idę już. Idę już. Właśnie też nie wiem.
Budziu położył obraz i czerwone jest.
Gdzie co jest straszne. Nie, nie położył. O kur...
A położył w dobrym miejscu, dlatego czerwone się zrobiło. Teraz chodźcie zobaczyć to, to jest straszne.
O.
Krzesło.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Ja czy trzeba temu zrobić screena w każdym możliwym punkcie.
Tak, z każdej perspektywy.
I wkleimy potem tu Fawona.
Jest małe pani pianinko dla małych ludzi.
Jest coraz bardziej czerwono, jak wchodzę.
Jest obraz, znalazłem, ale chcę zobaczyć, co jeszcze jest.
Jezu Chryste, Jacho, przestraszyłeś się.
Ale to z daleka strasznie wygląda. Teraz dajcie mi chwilę, sobie staminę trochę odrobię. Okej.
Otworzyły się pewnie tamte drzwi, ale zapewne coś z tamtych drzwi wyskoczy.
No, to właśnie tak wygląda, jakbyśmy mieli później uciekać. Tam...
Jest bardzo...
Białe. Światłość widzę, idę w stronę światła, umieram.
Dobra, ja idę światłem.
Niebo. Ała! <laughs> Moje oczy.
O, koniec w sumie. Aż dziwne, że żaden potwór nie wyszedł.
No.
No.
Jakoś właśnie cicho ostatnio było. I wykakałem zapewne.
Tak. A prawdziwym potworem okazali się przyjaciele, których spotkaliśmy po drodze.
Przez. O nie! <laughs> Ja wiem, co tutaj będzie. Happy Birthday, to ja to znam z Backroomsów. Tutaj będzie po prostu takie aka stwory. Będzie ich pełno i będą cię próbowały właśnie w jednego z nich zmienić. <laughs> Ja nie chcę.
I za chwilę zapewne będzie napis to be continued.
Ta jedna osoba, która zna lore.
Czy to jest Huggy Wuggy?
Nie. To jest to coś jeszcze gorszego.
Fajnie było. No, podobało mi się nawet to. Oprócz oczywiście tego segmentu z parkurem, to mi się bardzo podobało. Czyli w sumie większość mi się nie podobała, ale podobało mi się.
<laughs>